Kwiaty pachnące, kwiaty! Kwiaty pachnące! Kwiaty! Kwiaty pachnące! Kupujcie! Miłe panie i panowie, posłuchajcie, co wam powiem. Kupcie kwiaty z mojej ręki, miłe panie i panienki. Mam tu dla was koszyk róż. Każda róża jest zaklęta, każe kochać i pamiętać. Róża powie ci o wiośnie, o kochaniu, o miłości, której dawno nie ma już. Miłość to róża w pąku ukryta, w rozpaczy więdnie, w radości rozkwita. Miłość kwitnie krótko, kwiaty trochę dłużej, cyganka z kabały, a ja z kwiatów wróżę. Kwiat róża szczęście wynurza, lewkonia każe zdradę zapomnieć, nasturcja szczęście małżeńskie spowija. Lilia, symbol dziewicy, niewinna, biała, ale uważaj, panno, byś nie przeholowała. Storczyk nakrapiany, piegów ma na funt, ale nieważne o piegi, serce to grunt. Kwiaciarka, zielarka da ci takie ziele, że chłopak zgłupieje i będzie wesele. Nagietki, paniusie, nagietki, postawisz chłopu przy łóżku i będzie miał sen lekki. A coś się paniusia tak przypięła do kwiata? Róża nie kapusta, nie ma co jej macać. Fiołki, fiołki i konkol, i chaber, i polny mak. Gdy kwitną w polu polne kwiaty, to miłość zakwita w sercach czerwienią róż. Tulipany, tulipany, jeden w drugim zakochany. Konwalie małe, dzwoneczki białe, symbol miłości niewinnej, nieśmiałej. Piwonie kwitną białe i różowe, a w każdym kwiecie, jak w pachnącym dzbanie, żuczki prowadzą rozmowę, bo kwiat jest dany żuczkom za mieszkanie. Malwa przypomina mi człowieka, gdy zmaga się z samotnością, na podporę czeka. Niezapominajki.
Niewinna roślina, co błękit polskiego nieba przypomina. Kolorowe bratki śmieją się wesołe, radosne spojrzenia rozsiewają wkoło. A jest jeszcze kwiat na ziemi, aby pokryć stos kamieni. Jest nieznana siła w kwiatach, że i w dniu skończenia świata też się może przydać kwiat. Miłe panie i panowie, posłuchajcie, co wam powiem. Kupcie kwiaty z mojej ręki, miłe panie i panienki. Mam tu dla was koszyk róż. Na kłopoty i zazdrości, na przeklęte złe miłości, na niedole tego świata odnajdziecie w dobrych kwiatach uśmiechnięty słońca blask. Kwiaty pachnące, kupujcie kwiaty! Kwiaty pachnące, kupujcie. Piękne kwiaty. Kupujcie kwiaty. Kwiaty pachnące. Tutaj zostawię. Kwiaty pachnące.